Jest!
<laughs> Jest taka kula mięcha.
Jak on wygląda?
W którą stronę?
Rozwalamy! Jak będzie lecieć, to tarczę użyję.
Ua!
Nie, utknął! <laughs> Jak cię wkurzały doorsy, to teraz możesz wszystko walić. Breaking demo.
A, głupie szafy!
Siema, Kościan!
Witam serdecznie. Witam, witam.
Dzisiaj zagramy w doorsy, ale będziemy mogli wszystko rozwalić. To, co będzie widoczne, będziemy mogli wszystko rozwalić. Cieszysz się?
Dobra, idę rozwalić to biurko.
Nie, nie możesz teraz, bo jeszcze nie mamy itemów. Dopiero jak wjedziemy.
A dobra, dobra. To muszę mieć specjalne itemy do rozwalania?
Chodź. No, musisz mieć młot, musisz mieć, nie wiem, kilofa, może młotek.
Młot?
No, młot.
A mogę mieć dynamit?
Możesz mieć. Jak kupisz pewnie za Robuxy.
Żartujesz sobie ze mnie. Aha, dobra.
Nie, no oczywiście żartuję <laughs> o tym, bo kompletnie nie wiem, co będzie dalej, ale wiem, że będziemy mogli wszystko rozwalać, co będzie koło nas, albo wokół nas.
Okej.
Tum, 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 tum. <laughs> Witamy copyrighty. Witamy.
A jest tak cicho u mnie przynajmniej, że ja nie słyszę prawie.
No ja mam na połowę Robloxa.
Ale się trzęsie. Na połowę?
No, na połowę Robloxa i stare uszy rozsadza.
Jak połowę? Ja mam 3 kreski.
Ja mam...
Czemu masz tak głośno grę?
No ja mam tak głośno i 100% słuchawki.
A ja wiem, bo ty musisz słyszeć kroki w 5 pokojów dalej.
Wszystko, wszystko, bo potwór musi lecieć do mnie i ja muszę wiedzieć.
Okej.
Okej.
O, Maciek pisanie VR!
Mamy...
Jesteś pracownikiem miesiąca.
Employee of the Month. O, siupcio.
Player of the month?
To nie działa. Press C to crouch, okej. O, mamy młot, mamy młot.
O!
Jak ty podniosłeś ten młot? Ała! <laughs> Ała! Czemu mnie uderzyłeś? Co ty robisz? Jak ty podniosłeś młot? <laughs> Czekaj, teraz ja...
Kliknąłem w niego!
<laughs> Ej, dobre. Wszystko mogliśmy rozwalić. Widzisz, jednak mówiłem, że wszystko możemy rozwalić.
Nawet znak do rozwalania.
Skurde.
Ło!
Gdzie? Jak cię wkurzały doorsy, to teraz możesz wszystko walić. Breaking demo.
Głupie szafy! Idę pobić Rasza.
Nie stukaj mnie. May give you useful items. Hit items one with your hammer. Aha, tutaj chodzi o to, żeby jeden uderzyć, a nie wszystko na raz. <laughs> Ten jaką rozpierdziuchę zrobił.
Halo?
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 Wyrzuciło cię. Nie, utknął. <laughs> Co ty?
Chyba za mocno młotkiem dostałem, mi się wydaje.
Co ty robisz w tym suficie?
<laughs> Alo, alo, wchodzę w ten... A, chwilę, o, no, jestem.
O, pomogłem ci, pomogłem ci, pomogłem ci.
No, leżysz na podłodze, ja też.
Ej, coś było słychać. Ja nie wiem, czy potwory nas nie będą gonić też tutaj, nie?
Nie, luz. Nie, spokojnie. Puf.
Wszystko można rozwalić, wszystkie drzwi te też można rozwalić?
Boom!
O kurde, tajemne przejście!
Boom! Co?
No, tajemne przejście było jakieś ten, do szafy. A, szafę trzeba rozwalić, żeby wejść do niej, rozumiem.
Oła, ja tam byłem!
Nie ma szafy, wyłaź, tchórzu.
Ja tam byłem!
Chwila, gdzie ty jesteś?
No właśnie. Krystian?
O, siema, <laughs> tu jesteś.
<laughs> Jak mnie tu wyrzuciło? Co to? <laughs>
<laughs> Byłeś tam jeszcze chwilę temu.
No, tutaj mogę rozwalić?
Co to w ogóle za...
Nic.
Czemu?
Szafy można rozwalić, wszystko można rozwalić.
Dawaj to ognisko robimy, ognisko, kiełbasa, kiełbasa.
To zrobimy do...
<laughs> Kiełbasa, dawaj!
Ty! W The Forestie by to się przydało takie drewno tak naprawdę.
No, nice.
Podłogę? Nie mogę rozwalić.
Boom. O kurde.
Ale ty masz siłę.
Chwila. A.
Nie, właśnie to jest metalowe, słychać, że metal, więc metalowego nie można.
Nie, ściany są metalowe. A lampy? Ja nie mogę skakać?
Nie, właśnie nie ma skakania. Też się zdziwiłem.
Co? To jak ja niby tam utknąłem w tej lampie?
O, poła! Uderzyłeś mnie kawałkiem drewna, drzazga mi wlazła.
Co? Nieprawda. Co? <laughs> O, siema. <laughs>
<laughs> Bo jak ty mnie uderzysz... A nie, ty jesteś z metalu?
Ty też jesteś z metalu, no.
Ty jesteś Superman.
Ty też, ja i ty, no.
A to? Nie mogę.
Uwaga, korytarz. Jednak nie.
<laughs> Tylko musimy uważać, bo tutaj...
Szafa!
Ty, ja dostałem item.
Co to jest?
Dostałem item szafki, mebla czy coś, zabieram do domu.
To jest tarcza twoja?
Ja nie wiem. Nie mogę iść. Dobra, weź mnie uderz. <laughs> Metalowa!
Nie, metalowe.
Metalowa tarcza.
Metalowe. Jesteś jak Rzymianie.
Wow. Daj mi teraz rozwalić przejście dalej.
Śmiało.
Uuu. <laughs> Ej, to jest super.
Co to za... Co za dziwne pomieszczenie.
Ja wiem jedno, nie? Że wiem, jak kogoś wkurzały doorsy, to mogą tutaj przyjść, rozwalić trochę mebli, wyżyć się trochę, a to niby pomaga.
Tak, tak. Pokój do demolki taki, nie?
Flashlight!
Skąd masz latarkę? Ale jaka wielka.
No wypadło z tego! Wypadło z tego.
Jaka wielka. Jezus.
Stary.
O, chyba się przyda.
O kurde, aż tak? Chodź.
Ja nic nie widzę!
Chodź, Krystian, za mną. Widzisz, jak świeci się, czy nie?
Ja widzę tylko twój napis. Ja nie widzę, jak świecisz.
Aha. O, mam 60, drugą latarkę podniosłem. <laughs> Sorry.
Ła, no to super!
Ła, ła!
Ała! A! Portal dostałem jakąś flarą!
Ty, co to był za potwór? To był jakiś potwór.
Gdzie idziemy? W którą stronę? Bo ja nie wiem gdzie... A, tu idziemy, dobra.
W kierunku światła, widzisz? Widzisz?
Dobra, widzę. O Jezus, moje oczy.
O, rozwaliłem. Był potwór i mam połowę HP już. Nie wiem, 75.
Ło, mam latarkę, haha!
Dobra, super, w końcu. Ale...
A myślałem, że są dwa przejścia.
Ej, ale mnie zastanawia jedno. Jak my rozwalamy sobie szafy i idziemy dalej, to w takim razie jak potwór przyleci, to nas niszczy?
Nie, teraz my jesteśmy potworem.
Ale ty nie widziałeś potwora?
A ja wziąłem tylko, odwróciłem się, dostałem flashem po oczach, zamknąłem oczy i zniknęło.
To ciebie nie zaatakowało, a mnie zaatakowało, to jest niesprawiedliwe trochę.
To jest bardzo sprawiedliwe, ja bym powiedział, że to jest nawet super sprawiedliwe.
No właśnie nie. A wiem, że to potwór na pewno leciał.
Ło, druga latarka! Ło! Teraz jestem ten bogaty w latarki.
Ej, coś leci. Ej, coś leci. O kurde. Słyszysz? Ej, to leci. Przyjmij na klatę!
Bijemy, bijemy to, bijemy to.
Przyjmij na klatę go.
Masz tarczę! A nie.
Mam! Mam tarczę.
A nie leci.
Tam było napisana wskazówka!
O, tu był.
Zniszczyłeś wskazówkę.
A, no trudno.
Było coś napisane, że coś musimy zrobić.
<laughs> A, zdarza się w życiu tak.
Co to? Co to za hałasy?
O. O kurde.
Ale gęsią skórkę mam. Krystian, nie wiem, gdzie polazłeś, nie? A ty w labiryntach jesteś dobry.
Taka gęsia skórka, w sensie ta taka bajka.
Ta. Nie. Na moich dłoniach jest gęsia skórka. Ty, ja już przeszedłem dalej, nie?
Co?
No, <laughs> ja znalazłem za pierwszym razem wyjście. O, Krystian, jesteś? Jesteś.
Siema.
Siema.
Przyszedłem.
Ale coś na pewno chciał. O nie.
O. Tu jest przejście.
Ale nie, no coś leciało za nami, a teraz ten. Cisza, a tutaj coś jest napisane?
Nie, to jest test drukarki.
Painting test. A. A tutaj? Nie! No właśnie to była ta wskazówka!
Nie ma nic, nie, nie.
Daj mi przeczytać. O, wypadłem poza mapę! Światło widzę! Oła!
O, chwila, widzę. O, ty jesteś. <laughs> Witam.
<laughs> Wypadłem poza mapę.
Ty po prostu jesteś tak dobry, że przyszedłeś do innego wymiaru i wróciłeś. <laughs>
Ja do słońca poleciałem, że widziałem słońce normalnie, stary. A co?
Ej, to jest 100 pokoi normalnie?
Nie, tutaj nie mam pojęcia.
A!
<laughs> Sorki.
Ała!
<laughs> Ja też się wywróciłem, przepraszam.
Ała!
Tutaj nie ma 100 pokoi, tutaj jest dużo mniej, bo tutaj.
O. Ale to w ogóle nie jest pokój, to jest ściana.
No to. O.
Ściana 25.
A skąd wiesz 25? Jak będzie lecieć, to tarczę użyję.
Ua!
Ale nie leci.
Nie, to jest taki tylko dziwny dźwięk.
Ej, leci, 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 leci! Oko?
Widzę oko.
Ja też.
Zjadło mnie, co jest?
Aha! You were seen by look.
Survive look for the first time.
Find any possible spot. Skip.
Mogę respawn zrobić, to luz.
O, ja też respawn robię.
Respawn to jest piękne.
12 robuxów?
Dobra.
To mało, to idę.
To można.
Jest napisane, że minuta co? Co?
W którą stronę powinienem iść?
Cię zrespawniło?
No.
Jestem. Krystian?
Ale ja nie wiem, w którą stronę ja muszę iść. W którą my stronę powinniśmy iść?
Ja idę za twoim nickiem. <laughs> Nie wiem, szedłem za twoim nickiem.
My chyba tu szliśmy, nie?
Chyba. Czekaj. Tak, bo mamy nie. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie wiem gdzie, ale uciekaj, bo leci chyba coś za nami. Światłość zrobiłem.
Idę.
Tutaj mamy szafę. Mogę do szafy się schować? Ja wiem, o co chodziło. Mieliśmy w ogóle na niego nie patrzeć, jak on leciał chyba, nie? A on leci.
Jest taka opcja. Leci?
No ja słyszę cały czas dźwięk. Ja uciekam jak najdalej. Staff warning. Be on the lookout on the lunch, ble, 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 że mamy dzwonić po pomoc, jak się zgubimy. Zgubiłeś się?
Nie.
Krystian?
Chyba. Siema.
Co ty tam robiłeś jeszcze?
No, biegałem sobie.
Ale nie możesz tak biegać sobie randomowo, musisz iść przed siebie. Ciemne pomieszczenie.
A, mam latarkę. Prosto.
O!
Ho!
<laughs> Co mamy w pokoju?
Ho! Szafki, już ich nie ma, spokojnie, pozbyłem się ich.
Ciekawe, czy krucyfiks się uda znaleźć. Tu szafce nic nie mamy.
Krucyfiks?
No?
Myślisz, że jest taka szansa w ogóle?
Tak. Chodź, nie zmarnujmy naszego extra life'a.
Dostałem latarkę tylko. Dobrze, idę.
O, uruchomiłem coś. Leci coś za nami. Leci, rozbija, tak, rozbija, słyszę jak rozbija.
Nie.
Ja nie wiem, czy ja do szafy mam się schować, czy mam uciekać przed siebie po prostu. O, jest blisko, o, złapał mnie!
Leci! Przeżyłem!
Co zrobiłeś?
<laughs> Schowałem się do pokoju.
Do pokoju, tam był pokój?
Tak.
O nie, drzwi 40.
A możesz się zrespić jeszcze?
Zaraz zobaczę, 3 kliki muszę zrobić. Tak, mogę. Buy extra life kupuję jeszcze raz, pyk.
Dobra.
Okej. 40 drzwi byliśmy, to teoretycznie... O kurde. Ciemno. Dobra, widziałem twój nickname.
Czekaj. A, w tą stronę idziemy, w tą.
A.
Patrz, ja tu wlazłem, patrz.
<laughs> Czekaj, biegnę, bo mam bardzo ciemno, mam...
Tu? Tu i tu za ścianę.
A. W sumie było coś napisane, że masz szybko rozbijać ściany, żeby uciekać dalej. To był ten tip. Że masz rozbijać ściany i masz chować się szybko do tego.
Nie wiem, rozwaliłem ściany, więc nie widziałem.
No właśnie o to chodziło, że dobrze zrobiłeś. Zrobiłeś idealnie.
Bum. A, czyli jestem... A!
Ała, ała!
Co się stało?
Co to było?
To jakieś pancerne drzwi były.
O, ty!
O Jezus, to będzie figurka cian? Nie, ten sikcian.
Chyba będziemy... Sikcian, będziemy uciekać od sikciania.
Sikcian.
Jest!
<laughs> Taka kula mięcha.
Jak on wygląda?
W którą stronę?
Rozwalamy! Do góry! Uważaj na ogień, który jest na środku!
Ognisko! Ała! Nie uderzaj w ognisko jak coś.
<laughs> Dobra, <laughs> Ty, do góry, do góry, do góry! Ała, ała, ognisko faktycznie bije. Do góry, do góry. Uważaj, bo tu są elementy obbi.
A! Ała!
Dawaj, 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 Krystian, uciekaj. A!
Gryzie, gryzie, idzie, gryzie!
A! Czy on ciebie ugryzł? Ała, no nie!
Dobra, <laughs>
Rozwaliłeś mnie, nie! Podnieś mnie! Podnieś mnie!
Ale on nie idzie.
Biegnie.
Dobra, idzie jednak, jednak idzie!
Jest na samym końcu. Wiesz, jak to jest? O kurde.
Co?
Co to było? Ja pierdzielę! Nie! Ała! Czemu on tak cię zniszczył szybko? Co tu się dzieje?
Ty uciekłeś na oko, on teraz zaczął mnie żreć.
Ja widziałem, jak na ciebie się rzucił. Ty, ja cię potrzebuję tutaj, Krystian. Ja tego nie otworzę sam. <laughs>
No idź stąd!
No nie!
Dobra, dobra, rozwaliłem go.
A i weź tę wajchę ciągnij, wajchę ciągnij.
Jak?
Nie wiem właśnie, to jest problem, że właśnie sam nie wiem, jak wajchę pociągnąć. A.
No jak?
No nie wiem, jakoś przesunąłem.
A, musisz schować młotek.
Młotek, tak? I lewy przycisk myszki, czy co?
Młotek musisz schować, żeby móc pociągnąć. No nie no, już obsunąłeś w dół.
A, dobra.
Ej, chodź tu na chwilę do mnie.
Biegnę.
Już wiem, gdzie jest ten, figura.
O! Co on tam robi? <laughs> Ty, dobrze, że się zgliczował. Dobra, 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 mamy szansę teraz nasze.
I on się nie zgliczował, ja go walnąłem z młotka. I on wylądował w suficie.
Co?
O, idziemy dalej.
<laughs> Dobra. Uuu.
Komputery są.
I to jakie stare, na nich grałem w Atari.
Na nich? Konkretnie na tych?
Remember, being scary is the goal, not being dead. Ała! Nie przeczytałem. <laughs> Cię też wróciło dalej.
<laughs> Nie tak łatwo.
Tutaj jest drukarki. Ja już wiem, skąd ty wiedziałeś, które są drzwi.
Leci coś.
Leci. Jest pokój?
Nie wiem, chyba nie.
Nie, nie ma pokoju! Nie ma!
A tu?
Nie wiem, ale uciekaj jak najdalej się da. Musimy znaleźć pokój.
A leci?
Leci, leci, bo ja go słyszę, jest bardzo daleko. Jest pokój, jest pokój, Krystian.
Ja stanąłem za szafą.
Nie leci już. Jakieś dźwięki.
Nie wiem, idę do ciebie.
Halo? Nie wiem, jakieś są dźwięki.
Siema.
Idę. Jestem 61 drzwi. Idę dalej. Wszystko rozwalam po kolei, co mogę.
Jeju, 62.
No.
Ja tutaj tylko zwiedzam.
Co to było?
To ja rozwalam chyba.
A dobra, bo słyszałem jakieś właśnie dziwne dźwięki, które pierwszy raz słyszałem. A, to ty biegniesz, dobra.
Siema.
Siema.
Powoli biegnę z tym młotkiem, ale ciężki jest.
Ej, mi się wydaje, że jednak jest to drzwi tutaj może.
100 drzwi? O kurde.
No. Możemy porozwalać sobie. Na razie już nie rozwalamy itemów, już się tym nie...
O, mam tarczę.
O. Ciemno, idę przed siebie.
Lewo, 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 lewo.
Lewo. A dobra, widzę twój nickname. Idę za twoim nickname'em.
Lewo.
Dobra, idę za tobą cały czas. Nickname twój obserwuję.
Dobra. Jest luz blues.
70. Nie spodziewałem się tutaj potwora, szczerze.
O. Teleportowało mnie.
No bo ja
No.
O.
Chyba był dźwięk jakiś.
Chyba leci, ale ja nie wiem.
O.
O nie. O nie. Może wczytać. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O, podwójne potwory i złapało mnie.
<laughs>
Aha. Aha, aha.
Nie wiem, gdzie mieliśmy biec nawet.
Ja też nie, bo było tak ciemno.
Było tak ciemno.
Ja też nic nie widziałem.
Good game.
Nie no, możemy się jeszcze respić.
Nie no, może być good game już, nie? Chyba że chcesz.
Dobra, to good game, good game.
Dobra, good game. Dobra, link do gry macie w opisie i link do kanału Krystiana tak samo. To cześć, pa, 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 pa.
Pa, pa!
Ale głośno ja mam tą gierkę.